M jak mibo po wakacjach 2018. Natalka i Franek przyjadą do Grabiny? Piotr Nerlewski wróci do serialu? Natalka, Marcjanna Lelek i Franek, Piotr Nerlewski, wróc do M jak mibo? Producenci obiecuj, kreska E ich wtek powróci w M jak mibo po wakacjach 2018. Co się wydarzy? Mostowiakówna przyjedzie z córek do Grabiny, ale powrót Zarzyckiego nie jest pewny. Serialowe losy Piotra Nerlewskiego z tajemnic producentów. M jak mibo po wakacjach 2018 od poniedziałku 2708. 2018 w TVP2. W 1339 odcinku M jak mibo Natalka i Franek wyjechali w Bieszczady. Zarzycki dostał tam prac, a niedługo później Mostowiakówna poprosi Bastaszka, Sławomir Holland, o przeniesienie. Teraz map kreska onkowie mieszkaj z dala od rodziny, pracuj tam i wychowuj mapchani. Od miesięcy nie widzieli najbliższych, bo nie przyjechali do Grabiny nawet na wita. Wszystko zmieni się w M jak mibo po wakacjach 2018. Natalka wróci do rodzinnego domu sama z córk. A co z Frankiem? Piotr Nerlewski kreska rok temu po kreska egna psi z prac na planie serialu. Nie liczcie wice na to, kreska e aktor niespodziewanie pojawi się w nowych odcinkach. Niestety. Zarzycka najprawdopodobniej rozwiedzie się z M kreska M. Dlaczego? O tym, co przez Kroba pleniczy dowiemy się we wrzeniu w TVP2. Producenci obiecuj i przypominaj, kreska F-tek Natalki wróci na ekrany. A to dowód na to, kreska E Natalia Mostowiak wróci do Grabiny sama z Hani. A gdzie Franek? Stesknilam się za Natalka, Frankiem i Hania, pisz zmartwieni fani.